To jest tak. Jest poprawka, tylko wpłynęła, ale to będzie w bloku głosowań. Przystępujemy do głosowania, szanowni państwo. Uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Monte Cassino Konopnickiej. Projekt prezydenta miasta Krakowa, druk nr 1573. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Tak? Bolek. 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 Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, bardzo proszę o wynik. 20 osób za, 2 osoby przeciwne, 10 osób się wstrzymało. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1573. Kolejny druk. Bardzo proszę. Pan radny chciałby złożyć wotum separatum. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, no, prosiłbym też o wydruk głosowania, bo tylko radni, którzy głosowali przeciw, mogą złożyć votum separatum, a ja takowe chciałbym złożyć w związku z tym, że ta uchwała była kontrowersyjna od samego początku, wiele zarzutów się pojawiło, uwag, również opinii biegłych i profesorów. Myślę, że ten plan będzie skarżony, tak przynajmniej twierdzą mieszkańcy i kancelaria prawna, która ich reprezentuje. Ja podzielam ich obawy i w związku z tym chciałbym, aby w protokole tej sesji został mój ten głos zapisany jako votum separatum od tej uchwały. Dziękuję.
Pan radny zgłosił wotum separatum. Bardzo proszę o zaprotokołowanie. Kolejny druk. Uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Kosocice. Tu wpłynął wniosek o odesłanie do... Aha, jeszcze proszę o wydruk. Bardzo proszę o wydruk do tamtego głosowania. Dziękuję bardzo. Uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Kosocice. Projekt prezydenta miasta Krakowa, druk nr 1768. I tu wpłynął wniosek o odesłanie do projektodawcy. Głosem za, głosem przeciw temu wnioskowi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem wniosku o odesłanie do projektodawcy? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Bardzo proszę o wynik.
12 osób za, 27 osób przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada odrzuciła wniosek. W takim razie przystępujemy do głosowania wniosku projektu znaczy 1768. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu według druku nr 1768? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Bardzo proszę o wynik. 25 osób za, 9 osób przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1766 wraz z autopoprawką. Kolejny druk. Uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Soboniowice, projekt prezydenta miasta Krakowa, druk nr 1769. Tu również wpłynął wniosek o odesłanie do projektodawcy z głosem za, głosem przeciw temu wnioskowi. Nie widzę. Przystępuję do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za wnioskiem o odesłanie do projektodawcy? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Bardzo proszę o wynik. 12 osób za, 25 osób przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada odrzuciła wniosek. Przystępujemy do głosowania projektu według druku nr 1769. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu według druku nr 1769? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, proszę o wynik. 23 osoby za, 9 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada Miasta podjęła uchwałę według druku nr 1769. Zwracam się z uprzejmą prośbą do pani prezydent, aby zostały przygotowane do piątku, do dnia 25 kwietnia bieżącego roku do godziny 14 i przekazane do Kancelarii Rady Miasta Krakowa załączniki graficzne mapy w 6 egzemplarzach oraz w formie elektronicznej z podziałem na sekcje do uchwały podjętej według druku nr 1769 i według druku nr 1768. Kolejny druk. Wyrażenie zgody na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonej zabudowanej nieruchomości gruntowej stanowiącej własność Gminy Miejskiej Kraków położonej w Krakowie u zbiegu ulic Saskiej i Szczygłej. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1745. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Proszę o wynik.
36 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1745. Kolejny druk. Wyrażenie zgody na sprzedaż w drodze przetargu ustnego nieograniczonego udziału Gminy Miejskiej Kraków wynoszącej 74 tysięczne części nieruchomości gruntowej zabudowanej kamienicą mieszkalną położoną przy ulicy Świętej Agnieszki nr 7 w Krakowie, na który to udział składają się położone w budynku oficyny, lokal usługowy i mieszkalny z pomieszczeniem przynależnym. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1756. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wynik. 37 osób za. 0 przeciw. Jedna osoba się wstrzymała. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1756. Kolejny druk. Wyrażenie zgody na zbycie w trybie bezprzetargowym lokalu mieszkalnego nr 17, usytuowanego w budynku przy ulicy Wężyka 15 w Krakowie, na rzecz najemcy pani Bożeny Trzeszczak. Zastosowaniem 70% bonifikaty. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1757. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Bardzo proszę o wynik. 37 osób za, 0 przeciw, jedna osoba się wstrzymała, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1757. Kolejny rok. Ustalenie opłaty za usunięcie i przechowywanie statków lub innych obiektów pływających w roku 2014, druk nr 1763. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Bardzo proszę o wynik. 35 osób za. 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1763. Kolejny druk. Zmiana uchwały nr 44 przez 544 przez 08 Rady Miasta Krakowa z 28 maja 2008 roku w sprawie przepisów porządkowych dotyczących przewozów osób, bagażu pojazdami komunikacji miejskiej w Krakowie z późniejszymi zmianami. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1764. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, proszę o wynik.
36 osób za, 0 przeciw, jedna osoba się wstrzymała. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1764. Kolejny druk. Określenie rodzajów dodatkowych usług świadczonych przez Gminę Miejską Kraków w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, gospodarowania tych odpadów oraz wysokości cen za te usługi. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1766. Przystępujemy do głosowania. A tu mamy poprawkę. Przepraszam, pierw głosujemy poprawkę. Poprawkę pana Wojtowicza. Głosem za, głosem przeciw. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za poprawką pana Wojciecha Wojtowicza? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, proszę o wynik. 29 osób za, 5 osób przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że poprawka została przyjęta. Przystępujemy do głosowania druk wraz z poprawką. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu wraz z poprawką pana Wojtowicza? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, proszę o wynik. 33 osoby za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1766. Co tam mamy? Jeszcze jest? To ja to pominąłem? Dobra, to. Określenie szczegółowych sposobów zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów Szanowni Państwo, posłuchajcie, bo ja mogę nie czytać, tylko od razu druk. Odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości Gminy Miejskiej Kraków, zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną przez właściciela nieruchomości opłatą za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1767. Są tutaj dwie poprawki. Jedna jest wycofana, jedna została.
Nie, też wycofane.
Obie wycofał pan Wojtowicz, czyli została tylko poprawka pana przewodniczącego i autopoprawka.
I autopoprawka, która wynika z poprawki.
Nie, Kośmina. Tak.
Dwie autopoprawki.
Proszę, bardzo proszę, zabranie głosu.
Teraz
Ale Kośmidel jest tu poprawka.
tak, tylko poprawka pana Kośmidela i dwie autopoprawki.
Tylko i dwie autopoprawki. Dobrze. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, została wycofana ta druga poprawka, ponieważ została przyjęta autopoprawką. Państwo dostaliście przed chwileczką druk autopoprawki, gdzie został usunięty ten błąd formalny, mianowicie tego szkła i w tym momencie będziemy mogli przyjąć tą autopoprawkę. Przyjął wnioskodawca to w formie autopoprawki, także będzie to skonsumowane i też będzie usunięty błąd formalny, zatem będzie można głosować całą uchwałę już tą autopoprawką. Ona będzie obejmowała też ten zapis, o który chodziło w poprawce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. W takim razie, szanowni państwo, głosujemy poprawkę pana Bogusława Kośmidera. Kto z pań i panów, jest pozytywna opinia pana prezydenta, to już mówił pan dyrektor. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, proszę o wynik. 38 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada przyjęła poprawkę pana Kośmidera. W takim razie przystępujemy do głosowania nad całością druku wraz z dwoma autopoprawkami i poprawką pana Bogusława Kośmidera. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu wraz z autopoprawkami i poprawką? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, proszę o wynik. 36 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1767. Dobrze. Udzielenie dotacji Miejskiej Instytucji Kultury, druk nr 1795. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Bardzo proszę o wynik. 37 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1795. Kolejny druk. Udzielenie dotacji Miejskiej Instytucji Kultury na realizację zadań w zakresie lokalnych wydarzeń kulturalnych w ramach zadań powierzonych dzielnicom. Druk nr 1798. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wiem, że nie ma. Wiem, że nie ma. Jest. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, proszę o wynik.
36 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1798. Kolejny druk. Przystosowanie do sprzedaży, sporządzenie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Cystersów. Druk nr 1664. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Nie ma, nie ma. To nie w tym, nie ma. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo, proszę o wynik. 22, dwie osoby za. 12 przeciw. Jedna osoba się wstrzymała, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1664. Kolejny druk. Kierunki działania dla prezydenta miasta Krakowa w celu wykonania analizy studium wykonalności przebudowy ulicy Iwaszki. Jest tutaj poprawka, autopoprawka przyjęta? Przyjęta w autopoprawce. A więc jest wraz z autopoprawką, przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeszcze nie ma. Jest. Kto się wstrzymał? To jest. Dziękuję. Bardzo proszę o wynik. 24 osoby za, 5 osób przeciw, 0 wstrzymujących, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Bardzo proszę o wydruk. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1773. Wraz z autopoprawką. Dziękuję. Kolejne. Skarga na nieprawidłowości w działaniu prezydenta miasta Krakowa. Projekt Komisji Rewizyjnej, druk nr 1779. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wynik. 32 osoby za, 0 przeciw, 1 osoba się wstrzymała. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1779. Kolejny druk. Zmiana w składzie Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Krakowa. Projekt grupy radnych, druk nr 1787. Głosujemy projekt wraz z autopoprawką. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu wraz z autopoprawką?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Bardzo proszę o wynik. 31 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1787. Kolejny druk. Zmiany w budżecie miasta Krakowa na rok 2014 roku dotyczy zwiększenia planów dochodów i wydatków w dziale 853. Druk nr 1802. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wynik. 36 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1802. Kolejny druk. Nazwa skweru. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1806. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wynik. 39 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1806. Kolejny druk. Zmiany w składzie Miejskiej Komisji do Spraw Referendum. Projekt Przewodniczącego Rady Miasta Krakowa, druk nr 1807. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Bardzo proszę o wynik. 39 osób za, 0 przeciw, jedna osoba się wstrzymała. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1807.
Tutaj mamy tą poprawkę, ona została wycofana, proszę.
Poprawkę. Tak, wycofam. I kolejny druk, to jest, a nie, bo to mamy drugie czytanie, być?
Znaczy to jest jedno czytanie.
Jedno czytanie. I kolejny druk, druk numer 18.4, zmiany w składzie Komisji Miasta Krakowa do spraw kontroli przygotowań wniosku aplikacyjnego stającej się organizacji Zimowych Igrzysk Olimpijskich w 2022. Druk numer 1814 wpłynęła... Tak. Wpłynęła poprawka, ale została wycofana. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Proszę o wynik. 37 osób za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się, dwie osoby nie brały udziału w głosowaniu. Stwierdzam, że Rada podjęła uchwałę według druku nr 1814.